Tak jak widzicie, jest złota rada, czyli każda klasa ma 17 różnych kart bazowych, które możesz odblokować podczas awansowania na wyższe poziomy. Weteran StarCrafta nie wylosował nam się. Znowu godny przeciwnik.
Illidan kontra Nonka!
Okej. Gramy łowcą demonów.
Wściekłość Legionu blednie przy mojej.
Co tu zrobić? To na pewno na razie nie. To może być dobre. Dobierz z twojej talii dwóch stronników o najniższym koszcie. No niech będzie taka ręka. Jesteśmy na randze brązowy wilk. Czy duch wilka, sam nie wiem. A będziemy pierwszy raz grać na Warlocka. Czy z Warlockiem, czy przeciwko Warlockowi. Warlock też gra na demony. Rzuca też bardzo mocne zaklęcia. 1 na 3, finał 2. O, teraz to się powinno udać. Tak, zaatakujemy. I zadamy 2 obrażenia. No weźmy to. Czyli widzieliście, miałem 2 punkty many. O kurczę. Jeden zużyłem na atak, a drugim zrobiłem mu finał. <laughs> Tymczasem przyzwał sobie 4 chochliki. Jakie piękne, albo paskudne. Tak, rogi mają, kolczyki w uszach. Racice.
Zaczynam się niecierpliwić.
Co tu zrobić? Co tu zrobić? Jeżeli byśmy zagrali to, to wtedy za 5 sobie wstawimy tego. Nie, za 4. Nie, nie, on jest za 7, czyli za 6. Kurczę, no mam dylemat. Mam dylemat. Następny demon, którego zagrasz, kosztuje 2 mniej. No dobra, na razie zróbmy tylko tyle.
Dostajemy manto. Rzućmy sobie to.
Ej, nie drzyj się!
No dobra, zobaczmy. Ile on tych odnóży przywoływał? Zagrajmy. 4 odnóża, 2 punkty obrażeń losowemu wrogowi. Pamiętajmy, że za każdym razem, gdy ten stronnik otrzyma obrażenia, przyzwij chochlika 1 na 1. Okej, poczarujmy coś.
Czas ucieka.
To wymieńmy. Trochę to źle zrobiłem. Trochę tak.
Bądźcie mi posłuszni! Nie no, przestańcie rzucać się księgami.
No zobaczmy. Zobaczmy, jak to teraz zrobić. Jeżeli udało ci się rzucić 3 zaklęcia, przyzwij innego demona z twojej talii. 4, 5, 6, 7. Czyli byłoby dla nas idealnie. Ciekawe, kogo nam przyzwie.
Demony? Demony.
Tego. Dobra. No.
Zaczynam się niecierpliwić.
No nic. Zróbmy to tak.
Ucieka.
Toń w swym smutku.
Murlokula. Co on tutaj zrobił? Okej, na początku twojej tury jeden punkt obrażeń otrzymujesz. Nie, nie podoba mi się to. Trzeba się tego pozbyć. I no nie, to nam rozwali te nasze potworki. Ale generalnie tu będzie już chyba pozamiatane. Chyba tak. Patrzcie, jest już wygrana, tak jest. Raz go trzasnąłem. Jeszcze raz go biję tym. I jeszcze raz go biję. No i jest już wygrana. Dziękuję za uwagę. Oglądajcie Road to Legend. I jak ktoś ma ochotę, to inne filmiki z World of Warcraft również. Trzymajcie się. Suby, subskrypcje. Tak, tak. Hej!